Wystąpienie Polskiego Towarzystwa Chirurgii Plastycznej, Rekonstrukcyjnej i Estetycznej w sprawie. Drogie koleżanki, drodzy koledzy, członkowie Polskiego Towarzystwa Chirurgii Plastycznej, Rekonstrukcyjnej i Estetycznej. W związku z przypadkami wykorzystywania tytułu specjalisty chirurgii plastycznej przez osoby nieuprawnione, pragnę zwrócić uwagę, że lekarzowi wolno używać wyłącznie należnych mu i realnie posiadanych tytułów naukowych i zawodowych. Oznacza to, że specjalistą zostaje lekarz po zrealizowaniu programu specjalizacji i zdaniu państwowego egzaminu specjalizacyjnego. Tylko po spełnieniu wymogów przewidzianych prawem można używać tytułu specjalista chirurgii plastycznej. Fakt odbywania specjalizacji z chirurgii plastycznej lub wykonywania operacji estetycznych nie upoważnia do przedstawiania się pacjentom i promowania swojego wizerunku w przestrzeni publicznej jako specjalisty z chirurgii plastycznej. Takie zachowania są nieprawne i nieuczciwe w stosunku do pacjentów, którzy mają ograniczone możliwości zweryfikowania stanu wyszkolenia i posiadanych kompetencji zawodowych lekarza. W praktyce w zdecydowanej większości pacjenci polegają na informacjach podawanych przez lekarzy i ufają w ich prawdziwość, powierzają im swoje problemy zdrowotne. Równie nieakceptowalnym jest identyfikowanie się przez lekarza w mediach społecznościowych tytułem chirurga plastycznego w trakcie specjalizacji. Praktyka taka jest nieetyczna i podważa zaufanie pacjentów do środowiska lekarskiego, w tym do lekarzy specjalistów. Należy także przypomnieć, że na pieczątce, którą posługujemy się w życiu zawodowym, należy umieścić tytuł specjalisty w brzmieniu zgodnym z posiadanym dyplomem specjalisty. Zdarza się, że niektórzy lekarze używają tytułu specjalista chirurgii plastycznej, rekonstrukcyjnej i estetycznej. Takiej specjalizacji nie ma, jest to nazwa towarzystwa naukowego, do którego większość z nas należy. Koleżanki i koledzy, w swej identyfikacji medialnej odwołujmy się i posługujmy się tytułem specjalisty chirurgii plastycznej po uzyskaniu dyplomu specjalizacyjnego. Jest on nie tylko potwierdzeniem uzyskanych umiejętności i kompetencji, ale także zwieńczeniem wieloletniego wysiłku, trudu i wyrzeczeń w czasie nauki. Z koleżeńskim pozdrowieniem profesor Piotr Prowans, prezes Elekt Polskiego Towarzystwa Chirurgii Plastycznej, Rekonstrukcyjnej i Estetycznej.